Cześć, jestem Doman i zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka mojego Let's Playa Ogniem i Mieczem. W zeszłym odcinku prowadziliśmy wojnę z Holsztynem, Meklemburgiem i Pomorzem. Tą wojnę wygraliśmy. A dzisiaj jeszcze nie wiem, co zrobimy, ale Litwa ma coraz gorszą sytuację i chyba nie dam rady tutaj zupełnie iść. Więc w ogóle się tu nie będę pakował. Będę musiał poświęcić dużą część Litwy, aby... No ale nie widzę tu naprawdę innego wyjścia, bo armii dużo straciłem. A nie chcę zaczynać od początku, bo no to by było trochę nie fair tak wczytywać, zaczynać, to nie byłoby fajnie. Pierwsze co zrobimy, to robimy sobie piechoty. No i chyba tylko piechoty. Mam 15, już nie mogę robić więcej armii, gdyż nie dysponuję żadną siłą ludzką. Będę musiał poczekać chwilę, aż żeby mi doszła. W takim razie widzę, że Brandenburgia pewnie zaraz... A nie. A nie, jednak tak. Meklemburgia prowadzi wojnę z Brandenburgiem i zaraz tu może być niebezpiecznie, gdyż mogę zająć Meklemburgię i mogę zaatakować Pomorze, jest taka opcja. Dlatego ja uprzedzę ich i zaatakuję Brandenburgię. Nie mam dyplomaty na razie, ale mam powód do wojny, także no, nie powinno być tak źle. Zreorganizuj. Kawaleria. Twórz nowy, okej. No dobra. Jeszcze chwilka, a mam już dyplomatę. Dobra, powiedz wojnę. W sumie pomysł Litwy to mi nic nie da, także odrzuć. I idziemy. A tutaj piechota się tworzy. Aj, kurczę. Ależ przegrywałem tą wojnę, ale nie dam rady aż Krymowi i jeszcze w dodatku państwu moskiewskiemu. To jest za dużo dla mnie. No i jeszcze Dania mnie tu atakuje. Świetnie. Nie no, po prostu ekstra. Ech. Dobra, idziemy im wytłuc armię. A wy chodźcie tutaj, zdobędziemy Kostrzyń. Zobaczymy, co w tym czasie się w Europie dzieje. Hanower zaanektował Oldenburg. A tak to... No to już mówiłem. Mantua wchłonięta przez Wenecję. A tak to na razie nic nie widzę ciekawego.
Chcielibyście, ta, jasne. Dobra, muszę pokonać tę Danię koniecznie. A tymczasem tutaj by pasowało wygrać to oblężenie. Za pierwszym razem najlepiej. Ale ich kosza. A i nie wystarczyło. Niestety. No i cholera, ile ta Dania ma armii? Przegrałem. Kurczę, zostało mi 10 tysięcy kawalerii. No niezbyt fajnie. Ale myślę, że jeszcze tragedii nie ma. No oprócz Litwy, bo tutaj ta tragedia jest masakryczna. Odrzuć. Nie chcę teraz takich waszych pokojów. O, Szwecja atakuje Meklemburgię? Tak. Świetnie. To ma atakować mojego wasala. Później się zemszczę. Dobra, tam, cicho, cicho. Musimy poczekać chwilę. A natomiast co się stało? Aha, tu jest moja kawaleria. To przejdziemy tu i pokonamy tą armię, co oni tutaj robią. Morale jest nie za dobre, ale pewnie... O, właśnie tylko 2000 powinni sobie poradzić. Co? Mi państwo moskiewskie oblężyło. A, tu 3000 to nic mi raczej nie zrobią. No, poradźcie sobie. No, teraz to gładko poszło. Idziemy dalej. Idziemy na Brandenburgię. A wy w tym czasie macie już morale wysokie, to idźcie pokonać wreszcie tą Danię. Litwa, no proszę, no podpiszcie już pokój, bo dostajecie straszne baty. Psków zajął Witebsk. <laughs> Śmieszne. Ale nie dam im rady. Choćbym chciał nawet, to nie pokonam tutaj armii. Pomorze Przednie walczy. Ja... Po mnie. Ech, idziemy spłacić Danię. Bo nie chcę stracić Pomorza Przedniego. 125 wam wystarczy? Odrzucają. Cholera jasna. Dobra, zdobądźmy Brandenburgię. Za pierwszym razem będzie ciężko. A za drugim nawet może być ciężko. Tutaj idą posiłki. O, są już. No. O, teraz im całkiem konkretnie spada morale. Dałem radę. O, niewiarygodne. Państwo moskiewskie żąda 150. I to jest chyba dobry pomysł, gdyż oni mi tu oblężają, a nie chciałbym im oddawać Podola. Okej. Idziemy dalej. Magdeburg.
Dobra, ale przez to nie mam już wojny z Danią i to mi bardzo pasuje. Gdzieś tu mam jeszcze jakąś armię, z tego co wiem. Tu jest 1500. No to idzie się tutaj. No, aha, <laughs> znowu wstrzymana gra. Nie, ja się po prostu kiedyś zabiję. Mam tak coraz częściej, że zastopuję i potem zapominam jej odstopować. A wy w tym czasie Dania sobie tu gincie spokojnie, a wy macie jakiegoś dobrego dowódcę. A tego się nie spodziewałem. Nie chce mi się nawet patrzeć, jak Litwa dostaje baty. O, nawet gładko idzie z tą Brandenburgią. Magdeburgiem. I już, jest elegancko. Odrzuć. Chyba pokonałem ich w 100%. No tak. No to chcemy Magdeburg, Kostrzyń and żądanie hołdu lennego. No nie widzę innej opcji. Odrzucają, a mają jeszcze armię cwaniaczą tutaj w Pomorzu. No, cwaniaki. Idziemy ich tu wyrżnąć. A tu mam tego dobrego przywódcę jeszcze. W miarę, no powiedzmy, że dobry jest. Ale jest lepszy niż taki zwykły. Ach, kurczę, nie zostawiłem sobie czasu i nie wiem, ile czasu minęło. Nie mam pojęcia. Także ja teraz zatrzymam i za chwilę wracam. Dobra, okej, już wracam. I mam jeszcze 6 minut, więc jeszcze jest trochę czasu. Teraz już sobie zostawiłem stoper, żeby nie było, że cały czas zapominam. Pasuje podpisać pokój z tą Brandenburgią. Ale oni tu jeszcze mają armię i dlatego nie chcę podpisać pokoju. Teoretycznie w 100%, ale to nie jest w 100%. <sighs> No spoko, Anglia. Irlandia tu nie powstała? No ciekawe. Jak to się później wszystko rozwinie. Dobra, chcę pokój. Macie mi dać pokój. Bo nie chcę się pokonywać waszej armii.
Ale lipa. Ale dostają, kurde. O, i ten pokój by mi w miarę odpowiadał. Kostrzyń, Magdeburg. Chcę mieć Kostrzyń w ogóle? Znaczy nie, Kostrzyń na pewno chcę mieć. Czy chcę mieć Magdeburg jest pytanie. Bo będę miał wtedy kilku mocnych sąsiadów. A w sumie to dobra. Jakoś się obronimy później. Albo nie. Nie, muszę ich zwasalizować, bo wtedy oni Brandenburgia będzie mi później wypowiadać wojny, a nie chciałbym takiego przeciwnika. Mniej więcej to ma dużo granic z moim terytorium. Litwa, no zlitujcie się, no cóż wy chcecie zrobić? Kurczę. Naprawdę chciałbym im pomóc, ale nie dam rady. To mogę co najwyżej tylko stracić armię. Ta ona może zrobić dużo pożyteczniejszych rzeczy. Dobra, jeśli wygram teraz z Pomorzem, to będzie... Z Brandenburgiem, to będzie ekstra. Nie, żryjcie piach. A, na razie całkiem spoko idzie. Dobrze, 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 jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Ej, chwilka. Jeszcze pozostaje trochę niepewności. Dobra, wiem, że to wygram, ale dorobię sobie jeszcze piechoty. Odstopujmy. I wygrałem. I teraz chcę od was pokój. Chcę od was hołd lenny, Magdeburg i Kostrzyń. I kasa. Nie dacie mi tyle. <laughs> Szkoda. Dobra, wezmę 25 od was. Odrzucają, ale buraki. <sighs> Będzie ich trzeba jeszcze pokonać raz, także ich gonimy. Idziemy do Kostrzynia. Stabilność wzrosła. O, świetnie, chociaż tyle. Ktoś mi powiedział, że let's play bez nucenia sobie to nie jest let's play, więc ja czasami, może nie teraz, ale czasami sobie będę nucił. Jak mi się będzie nudzić, jak będzie jakiś taki bardziej statyczny moment w grze. Żebyście się nie zdziwili. To był dobry pokój, ale chcę, żebyście byli moimi wasalami, niestety. No, Litwa, proszę was, no.
No, jak teraz... Oj, teraz to idzie, widzę, gładko. Dużo ich pokonałem. Dobra, teraz macie się zgodzić na wszystko. Dobra, już nie będę chciał 225, nie będę taki zachłanny. Jeszcze odrzucają. Dziwni są. Chcą stracić całą armię. Nie! Ale mam jeszcze sporo kasy nawet całkiem. No to jest w miarę pozytywne. No, oj, mogę teraz przegrać. Ale nie, bo ja chcę im po prostu zniszczyć całą armię. I teraz mi się udało i teraz nie mają już innego wyboru, jak po prostu danie mi wszystkiego na 100%. Dobra, 99. Nie, 100 dadzą mi. Tak, świetnie. I teraz tak wygląda przepiękna Polska. To nie jest moje, to jest Hanoweru. Tylko po prostu się barwy pomieszały, bo jest ograniczona ich ilość. Meklemburgia jest Szwecji. Cholera, byli moimi wasalami. No trudno. Dobrze. Teraz w miarę, nie wiem, to jest raczej niemożliwe. Chciałbym pomóc tej Litwie, ale mogę tu... Chociaż nie, ja już im nie pomogę, przepraszam, bo podpisałem pokój z państwem moskiewskim. Już nie mogę z nimi walczyć. Także w żaden sposób już Litwie nie pomogę. O, i właśnie kończy nam się czas, a że skończyliśmy wojnę i teraz się nic nie dzieje, to zakończymy ten odcinek. No to komentujcie, subskrybujcie, no i cześć.